Cześć, witam Was serdecznie, retroSZPUNTA Wam się kłania. Witam Was serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku, w którym będę chciał Wam pokazać nowe zdobycze kolekcjonerskie zarówno z gier na Commodore sześćdziesiąt cztery, jak i na Amigę, jakie udało mi się zdobyć, czy też pozyskać w ciągu ostatnich dwóch miesięcy. Tak, ty-, tytułem wstępu powiem tylko tyle, iż ten większy box na Commodore sześćdziesiąt cztery przyjechał do mnie z Niemiec. Udało mi się go zakupić od M G R-a, natomiast ten mniejszy z grą Missus Pac-Man w wersji kartridżowej przyjechał do mnie z Parmy, z Włoch. No i bagatela, całe pełne cztery dni musiałem czekać, aż owa przesyłka do mnie przyleci. Powiem uczciwie, <laughs> za tę grę dałem z wysyłką bagatela dziewięćdziesiąt złotych. Udało mi się zakupić na jednej z grup na Facebooku od jednego z kolegów. No i tym oto sposobem z ziemi włoskiej do Polski trafiła do mnie gra sequel, sequel oczywiście gry Pac-Man. No a pozostałe gry w boksach na Amigę zakupiłem w dosyć dobrej cenie, za to oczywiście Ci dziękuję, Retro Gamer. No i pokażę Wam na sam koniec taki mały prezencik, który również od Retro Gamera trafił w moje ręce. Także nie pozostaje nic innego mi, jak zaprosić Was na dalszą część programu. No to zacznijmy chronologicznie od najstarszych boksów. E, boksik, e, ze składanką gier na Commodore sześćdziesiąt cztery, wydanych na dyskietkach pięciocalowych. I boks ten zakupiłem jakieś półtora miesiąca temu od M G R-a. No i co my tutaj mamy na dyskietce? trzydzieści różnorakich gier. Przejdźmy może zobaczyć do zawartości środka. W środku mamy instrukcję. Instrukcja, jak widzę, w języku niemieckim. No ale myślę, że same gry powinny być po <laughs> angielsku. Więc tak się prezentuje owa instrukcja. No i w środku mamy oczywiście zapakowane, ładnie wydane dyskietki z grami. Jest tutaj im ich w sumie, niech no policzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dyskietek z trzydziestoma grami. Także Niewątpliwie kolejny okaz, który trafia do mojej kolekcji w formacie Big Box. No jak się uda znaleźć troszeczkę więcej czasu, to spróbujemy sobie jakiegoś live'a zrobić z ową składanką. No i jakieś dwa tygodnie temu udało mi się zakupić boksik z nową grą, właściwie nową jak nową, bo bez folii, z grą missus Pac-Man, tak? To jest nieautoryzowany sequel Pac-Mana. No i de facto w owej części sterujemy, jeśli tak to można powiedzieć, dziewczyną Pac-Mana, głównego bohatera. No i wykonujemy oczywiście te same zadania. W środku jest to oczywiście wersja na cartridge gry Miss Pac-Man. No i w środku tutaj jeszcze mamy instrukcję Atari Soft. No i tutaj mamy co? Ogólne informacje, no i system punktowania, co i za ile. Tak, coś jeszcze w tym boksiku było? Było coś tutaj jeszcze. Zobaczmy. Limited. Tak. Tu się coś posklejało, ale nie będę tego akurat teraz odklejał. Widzę, jest karta pocztowa, z, oczywiście z zarejestrowaniem produktu. Mhm. Gdzie to możemy wysłać? Do Kalifornii, tak? Do Kalifornii. A tutaj się przylepiła jakaś informacja, nie wiem co to jest. Jakaś gwarancyjna karteczka. No mniejsza z tym, nie będę teraz tego odklejał. Także tak by się prezentował drugi, drugi boksik z grą na Commodore sześćdziesiąt cztery, missus Pac-Man. Tak jak wspomniałem, gra wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. No i to byłyby dwa boksiki, jeśli chodzi o Commodore sześćdziesiąt cztery. A teraz przejdźmy sobie do gier w wydaniu boksowym na Amigę, które udało mi się zakupić w bardzo dobrej cenie od Retro Gamera. Także Ci serdecznie z tego tytułu, przyjacielu, dziękuję. No i pierwszy tytuł to gra Troll. Tu jeszcze zrobimy porządek. Gra Troll. W dosyć ładnie zachowanym boksiku. No a w środku co mamy? W środku mamy, zaraz jak się tylko do tego dobiorę. O, udało się. W środku mamy tak, dwie dyskietki.
No i oczywiście tradycyjnie instrukcja. Tak by się prezentowała zawartość z grą Troll. No i udało mi się również zakupić, bo brakowało mi w kolekcji akurat tego wydania Sensible World of Soccer. Mam wydanie Sensible Soccer oraz Sensible Soccer World of Soccer dziewięć pięć dziewięć sześć. No i tego wydania Sensible World of Soccer mi brakowało, także fajnie, że udało mi się go od Ciebie zakupić. W środku mamy tak, oczywiście dwie dyskietki, bo gra jest na dwóch dyskietkach. No i tradycyjnie książeczkę. Tak. Tak wygląda Sensible World of Soccer. No a tu teraz taka ciekawostka, nawet nie wiedziałem, że taka gra wyszła na Amigę. McDonaldland swego czasu widziałem krótki gameplay na YouTubie. Oczywiście nie omieszkałem również tej gry odpalić samemu. No i taka, <laughs> można powiedzieć, przyjemna gra, zwłaszcza gdy ktoś jest wielkim fanem spożywania posiłków w McDonald's. To taka pozycja <laughs> jak najbardziej <laughs> jest wskazana. No powiem szczerze, że ten boksik dosyć ciężki. Zobaczmy, co tu jest w środku. W środku, o, instrukcja widzę dosyć ciężka. Tak, gra jest na jednej dyskietce. No i instrukcja, widzę, książeczka dość pokaźnych rozmiarów. E, to niewątpliwie determinuje jego wagę, a właściwie jej. No i co? Tak to mniej więcej w środku wygląda. No tradycyjnie klawiszologia, jakieś informacje na temat samego produktu. Nic nadzwyczajnego, jeśli chodzi o ten gadżecik w boksie. No i tutaj teraz mi się też udało zakupić, zaraz Wam pokażę, Lotus, Lotus Trylogię, czyli pierwsza i druga, pierwsza, druga i trzecia część niezapomnianych ścigałek na Amigę. Oczywiście dla mnie na równi z Jaguarem. Powiem uczciwie, iż w Jaguara stosunkowo częściej pogrywałem. No i taki jakiś sentyment mi do tej gry został. No o tym niewątpliwie, gdy Retro Gamer e, pokazał mi owy boksik, no to oczywiście Postanowiłem również zakupić. No ile my tutaj mamy dyskietek? O! Raz, dwa, trzy, cztery. Nic więcej mi tu chyba nie wyleciało. Czyli Lotus trzy na dwóch dyskietkach, Lotus dwa na jednej i Lotus jeden również na jednej. Tak jak wspomniałem, cztery dyskietki. Co my tutaj mamy? Instrukcję. To jest akurat instrukcja z Turbo Challenge dwa. Tu pewnie zaraz będzie instrukcja z jedynki, tak. No i strójeczki oczywiście. Czyli jest komplecik. No i tutaj mamy jeszcze oczywiście kartę pocztową. Albo i nie. Tak. Możemy odesłać oczywiście do firmy. No i wypisać swoje preferencje, jeśli chodzi o gry. Tak, tak się prezentuje trylogia Lotusa. No i na koniec, no właściwie nie na koniec, bo jeszcze mam tutaj dwie rzeczy do pokazania Wam. Gra Kolonizacja w bardzo ładnym boksiku. Również w bardzo dobrym stanie. Wyciąganym tak z góry. Przechodzimy do kolejnego boksika. No i tak, co my tutaj mamy? Najważniejsza rzecz to tak, gra na trzech dyskietkach. Dobrze mówię? Dysk jeden, dysk dwa i dysk jeden. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem dlaczego. Przyznam się, nie grałem w tę grę, więc tu... Nie, dobrze, źle widzę, źle widzę. jeden, dwa i trzy. Dysk jeden, dwa i trzy. Jest wszystko w porządku. Sobie odłożymy. Kolejny, tak, gruba instrukcja. I co my tutaj mamy? Jeszcze parę rzeczy tutaj jest. Kolejna instrukcja, właściwie jakiś poradnik do samej gry. Dalej. Kolonizacja. Tu też jakieś karty, które będą nam niewątpliwie przydatne w czasie rozgrywki. Zobaczcie sami. Tak, co tutaj jest? Kolejna część, druga karta, tak? Number one i number two.
Mhm. No i to byłoby właściwie wszystko, jeśli chodzi o zawartość gry, a właściwie boksa Kolonizacja. No i na koniec niespodzianka od Retro Gamera. Dostałem dwa takie kartridże. Podejrzewam, że jest to e, kompatybilne <laughs> z konsolą, którą dostałem od Pabla, Fun Station trzy. Co tutaj mamy? Milion in one i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć in one. Także dziękuję Ci serdecznie za tą niespodziankę, a tym samym za prezencik Retro Gamer. <laughs> No oczywiście nie omieszkam spróbować. No i myślę, że to jest pokłosiem tego, że pewnie widziałeś mój wcześniejszy filmik, iż stałem się szczęśliwym posiadaczem nowej konsoli. No i, i, i dlatego postanowiłeś mi to posłać. No mam nadzieję, że mi to będzie działało. Chyba że się mylę i jest to niekompatybilne. No ale to się okaże oczywiście w praniu. Także kochani, dziękuję Wam za oglądnięcie dzisiejszego odcinka. No i to byłoby wszystko, jeśli chodzi o prezentację moich nowych zdobyczy, zarówno w boksach na Commodore sześćdziesiąt cztery, no i na Amigę. Także dziękuję, do zobaczenia, cześć.